Cud medycyny, komórki macierzyste, docenione przez Komitet Noblowski, dostępne także w Polsce. Regenerują, leczą i goją, są jak części zamienne, odbudowują ścięgna, więzadła, kości, piersi, tchawice, krtań i serce. A skąd je wziąć? Z tłuszczu, którego każdy chętnie się pozbędzie. Marek Nowicki.
Dla profesjonalistów i dla tych, którzy mogą doznać urazu w całkiem przypadkowych okolicznościach, jest dobra wiadomość. Komórki macierzyste mogą regenerować także ścięgna i więzadła. Po operacji dzięki autoprzeszczepom komórek przekształcają się one i goją o wiele lepiej i szybciej.
Naprawa tych ścięgien przebiega znacznie szybciej i sprawniej, jeżeli te komórki są y, y, przeszczepione i są w bezpośredniej bliskości tego ogniska naprawy.
Centrum Onkologii w Warszawie, wielki szpital leczący nowotwory, bierze udział w tym ortopedycznym projekcie badawczym razem z jedną z prywatnych warszawskich klinik. Wyniki badań są bardzo obiecujące. Na warszawskim Ursynowie komórkami macierzystymi leczą zresztą już nie od dziś. Pani Halina Piech, pacjentka centrum, dzięki tej metodzie odzyskała pierś. Dwa lata temu straciła ją po wykryciu raka.
Efekty mam pozytywne. Chodzę w sukienkach z dekoltem, w stroju kąpielowym, więc w zasadzie nie mam żadnych y, problemów y, z wyeksponowaniem dekoltu teraz.
A to sam zabieg. Lekarze pobrali komórki macierzyste z tkanki tłuszczowej kobiety i zagęścili je w zawiesinie, a potem wszczepili do piersi, która, jak widać, to zdjęcie z mamografu, prezentuje się całkiem dobrze.
Dzięki większemu stężeniu komórek macierzystych i fenomenowi biologicznemu, jakie te komórki mają, po pierwsze mamy mniejszy stan zapalny, poprawia się ukrwienie tego obszaru, które pozwala na lepszą regenerację i wgojenie się tej tkanki.
Komórki macierzyste wydają się nie do zastąpienia. Pomagają nie tylko odbudować ścięgna, więzadła, kości i piersi, ale także tchawice, krtań czy serce. Pomagają w gojeniu ran po radioterapii, a od początku lat dziewięćdziesiątych są wykorzystywane także jako pomoc w chemioterapii dla tych, którzy muszą ją przyjmować w dużych dawkach.
Podstawowe zastosowanie tych komórek polega na tym, żeby umożliwić pacjentowi przetrwanie chemioterapii w bardzo wysokich dawkach, które inaczej no, on nie mógłby bezpiecznie przetrwać ze względu na powikłania.
Profesor Zygmunt Pojda porównuje komórki macierzyste do bardzo pożytecznych pomocników, bez których lekarzom trudno byłoby budować współczesną medycynę.
Pełnią rolę czegoś w rodzaju wykształconych kierowników budowy ściąganych w miejsce naprawy i organizujących sposób tej budowy i przebudowy.
Okazuje się, że ludzki organizm ma spore możliwości regeneracyjne.